Książka to wspaniały dar, który wypełniając czas zabawy kształtuje charakter dziecka i rozwija wyobraźnię. Seria przygód Franklina stanowi idealną pomoc dla rodziców w rozwiązywaniu małych i dużych problemów swoich dzieci. Dla żądnych przygód, tajemnic i magicznej mocy przygotowano serię starodruków przepełnionych niezbędnymi informacjami i wskazówkami. Oferta wydawnictwa DEBIT obejmuje wszystkie etapy rozwoju dziecka, od niemowlęcia do żądnego wiedzy nastolatka.